Witajcie, jestem już gotowy do czwartkowego treningu barków. Tutaj znowu nie byliście w tej części Citizenu. Właśnie wychodzę z mojej dziupli i idę. I już jesteśmy tutaj, gdzie te wszystkie rekordy, tutaj, gdzie te wszystkie ciężary. Tam już ekipa się rozgrzewa. I zaraz dołączę i zaczynamy. Rozgrzewka w toku. Wezmę jeszcze trzydziestki, delikatnie się rozgrzeję, a później atakuję ciężar, ale nie taki wielki jak ostatnio, troszeczkę mniejszy. Dogrzeję się tylko dziesięć razy.
Ty, możemy kiepy zabrać zamiast tego, nie?
Sorry?
Na przeskoki. dwanaście.
Ale lekkie.
Będzie lepiej trzymać ciężary przynajmniej.
Wiadomo, pamiętamy o porządku cały czas. No i zobaczcie, żarty się już skończyły. Oczywiście nie róbcie tego w domu. Biorę pięćdziesiąt osiem kilogramów, czyli jeden ciężar przed siedem dych. I zamierzam zrobić wyciskanie. Ile będzie powtórzeń, to zobaczymy. Oczywiście biorę sam, żeby sobie podać i odłożyć, żeby było trudniej. Spacer farmera na początek, żeby się dogrzać.
Jedziesz, dawaj. Ogień. Idzie. Idzie, ma to.
Aaaa!
Tam, pięknie. Zmierza.
Możemy przyjąć, że oczko było tak jak zaplanowałem. Jest bardzo fajnie. Idę jeszcze odłożyć.
Jest moc.
Zobaczcie, tam już skończyliśmy. Teraz jesteśmy na stronie Smitha. Mamy siedem dych, bo dwudziestki piątki na stronę. I zrobię teraz serię podwójną. Wyciskanie sztangi z karku i z klatki. Pamiętam o tym, że wyciskanie sztangi z karku jest najbardziej kontuzjogennym ćwiczeniem. Razem z przyciąganiem drążka do karku. Dlatego bardzo dokładnie trzeba to zrobić. Nie odchylam jakoś nie wiadomo jak łokci do tyłu. Cały czas kontrola, zobaczcie. Nie boję się, bo wiem, że robię to dobrze. I sprawdźcie. Łokcie ewentualnie troszeczkę do przodu, ale ciągnę za głowę i nie niżej niż do wysokości ucha. Zobaczcie, tu.
I teraz położę sobie troszeczkę ławkę i jadę z przodu. A! Tu zrobiłem jedenaście, żeby było oczko. Cztery takie serie, będę gotowy do unoszeń. <laughs> Pompę mam taką w barkach po tych seriach, że nie do uwierzenia, ale żebyście mu uwierzyli na słowo, to musicie to spróbować. A teraz kolejne cztery serie są wyjątkowe na boczne aktony barków. I zobaczcie, robię jednym ciężarem trzy serie po dziesięć, pięć dziesięć sekund przerwy pomiędzy. Na koniec biorę jeszcze jeden ciężar, troszeczkę mniejszy i robię tak siedem do dziesięciu powtórzeń, ale bardzo lekko. Do góry wolno i na dół wolno. Po pierwszej serii macie koniec. Już wam się odechciewa, trzeba, trzeba zrobić cztery. Bardzo dokładnie trzy razy dziesięć. Dobra, pięć sekund wystarczy.
Dawaj, dawaj, Karol też robi troszkę większe.
Wezmę szóstki. Myślicie, że mało, tak? To wam życzę też, żebyście wzięli szóstki i powiedzcie mi, czy było lekkie, czy ciężkie. Zobaczcie, ma być lekko. Znaczy wolno. <laughs> Nikt nie przyspiesza. Cały czas to samo tempo. Nie opuszczam do samego dołu, zobaczcie. Tylko dotąd, bo na dole bym stracił napięcie. Jadę dalej.
A zrobię dziesięć, co mi tam. Aaaa! Uff. Ło. Myślicie, że udawałem, tak? Nie udawałem. Spróbujcie sami i zobaczycie, że nie udawałem. Za chwilę się widzimy, bo to nie koniec, a boczne barki, bo muszą być, wiecie co, kule armatnie. Barki zaraz mi rozerwie, ale tak jak chłopaki zawsze mnie cisną, więc muszę jechać dalej. Teraz znowu seria łączona na tylne aktony. Popracuję też trochę czworoboczny, bo ćwiczenia złożone. Na początek ławka, sztanga, a później podciąganie sztangielek. Zobaczcie, o co mi chodzi. Bardzo dokładnie oczywiście jedziemy. I tu szeroko łokcie.
Wiesz, ja też myślę o tym, żeby założyć swoją szkołę. To ja tak
I zobaczcie, i teraz zrobimy nie unoszenia, a podciąganie, tak jakbyśmy robili wiosłowanie.
dwadzieścia godzin w tygodniu.
Zobaczcie.
I jeszcze muszę przejeżdżać.
Staramy się, żeby kaptur nie pracował, ale jak tu pracuje, to się nic złego nie stanie. I jedziemy. A. Najważniejsza rzecz, żeby łokcie nie szły do tyłu, tak jak przy wiosłowaniu, tylko szeroko. Tu do góry. Tu wtedy tylny akton bardzo mocno pracuje. Tutaj dwanaście razy zrobiłem. Czucie niesamowite, palenie w mięśniu, yy, tym tylnym aktonie naramiennego. Pamiętam o tym, żeby go ćwiczyć, bo to jest zapomniany mięsień i większość z was go nie ma. Więc pamiętajcie, żeby były kule armatnie, kuliste dookoła. Pamiętamy też o tylnym aktonie. Robię takie cztery serie i pokażę wam nowość dzisiaj. E, jeszcze tego nie robiłem wcześniej. E, wy tego też nie widzieliście pewnie. Bardzo proste, ale jak wam ktoś tego nie pokaże, to nie wymyślicie. No i poczekajcie chwilkę. I na koniec barków. Yy, znowu seria łączona, ale zobaczcie. Maszyna do unoszeń bokiem, ale w ten sposób. Ale siadamy teraz na niej bokiem. Zobaczcie, tu w ten sposób. I ćwiczymy do przodu. Ale jesteśmy lekko skręceni w bok. I łokieć mamy leciutko ugięty po skosie, czyli niby przód, a jednak bok. I pracuje tutaj, wiadomo, półpierząsty mięsień, czyli musimy tutaj z całych stron go atakować. Zobaczcie, o co chodzi. Jadę mocno. Tu raz.
O. Jeżeli nie próbowaliście, koniecznie musicie spróbować. Niesamowite czucie, palenie. I druga. Pamiętamy tylko czucie. I teraz rączki tutaj od dołu, przodem. Kasia, żeby wstydu nie było, dobrze linę robisz? Zobaczcie, i unoszenia przodem. To znaczy bokiem. <laughs> Powiedziałem przodem, bo chodzi o to, że trzymam rączki z przodu. Cztery takie serie. Jeżeli miejsce pozwoli, to pokażę wam jeszcze, jak dzisiaj robię pompki na poręczach. Jestem już po rozgrzewce, jestem już na poręczach. Tak jak obiecałem, delikatna rozgrzewka była bez ciężaru, delikatna rozgrzewka była z dwudziestką, a teraz jest już sześć dych i sprawdźmy, co się wydarzy. Oby pas wytrzymał.
Tak jest, jak się barki robi ten bicepsy. I stanie na ramionach. Ale wyszło za pierwszym razem. Tylko zmęczona jest.
Na głowie, na głowie.
dziesięć razy bardzo delikatnie. Ile chcielibyście w kolejnej serii?
Trudne dzisiaj.
Pewnie stówę, co? <laughs> Sami chcieliście. Pierwsza dwudziestka. Druga dwudziestka. Trzecia dwudziestka. Czwarta dwudziestka. No i piąta dwudziestka. Nie pomyślę, to jest kilogramów. Chyba sto. Ale, ale będzie bardzo lekkie, mi coś czuję. Jeszcze troszkę. O, czuję, że będzie bardzo lekkie. O, ale lekkie. Ciężko mi z tym iść.
Tylko dwa razy, jeszcze nie jestem w szczycie formy, więc daję, wybaczcie mi. Ale poczekajcie chwilę. Za karę muszę dobić. Zobaczcie teraz to. Najpierw zrobię to prędkości. Oczko wystarczy. Tym miłym akcentem kończę dzisiejszy trening. Ale idę jeszcze dobić Francuza i troszeczkę na wyciągi. A my widzimy się już jutro, gdzie zrobimy piekielnie plecy i dwójki. Do zobaczenia.